Witamy Natalię Galińską na koniu Dalia. Przygotowuje się Emanuela Misiewicz. Brawa wielkie. Czysty przejazd w bardzo dobrym czasie trzydziestu sześciu sekund. Prosimy następną parę. Natalia, jedziemy następny przejazd? To prosimy o po pozostanie na, na parkurze, będzie łatwo. Aha, przenosi się na koniec. Prosimy o przygotowanie się Przemysława Owczarka i o wjazd na parkur. Oczekiwanie. Prosimy Emanuelę o przejazd. Cztery punkty karne na zrzutkę na przeszkodzie numer jeden i cztery punkty karne na przeszkodzie numer trzy odmowie. Teraz będzie dobrze. Zawodniczka zrezygnowała z przejazdu. Prosimy Przemysława Owczarka, jest już na parkurze, i przygotowanie się Mariusza Zaczyka.
Przemysław Owczarek ukończył przejazd z czterema punktami karnymi. czterdzieści sekund sześćdziesiąt siedem setnych. Wita-, witamy Ma-, Mariusza Zaczyka na balerinie z klubu jeździeckiego z Galin i prosimy o przejazd. Brawa jak najbardziej wskazane. Czysty przejazd pana Mariusza i czas trzydzieści dziewięć sekund i siedemdziesiąt pięć setnych. Prosimy Marcina Pawlika i na drugi prze-, przejazd prosi-, yy, prosimy Przemysława Owczarka.
Cztery punkty karne. Czas trzydzieści siedem setnych i pięćdziesiąt, trzydzieści siedem sekund i pięćdziesiąt setnych.
Już mnie ze szkoły nie wyrzucą.
Przemysław Owczarek, prosimy. Mariusz Zaczyk.
Chyba pokazu nie będzie.
Osiem punktów karnych. Czas czterdzieści jeden sekund. Mariusz Zaczyk na balarinie po raz drugi.
Bo ja jecham dwa razy, ale...
Wynik pana Mariusza to cztery punkty karne i trzydzieści osiem sekund. Marcin Pawlik. Prosimy o drugi przejazd.
Sasza, jedziesz jeszcze?
Jadę.
Wynik Marcina Pawlika to zero punktów karnych, trzydzieści pięć sekund i czterdzieści trzy setne. Witamy Natalię Galińską. Nadali. Brawo. Wynik Natalii Galińskiej to zero punktów karnych i trzydzieści trzy sekundy. Tym przejazdem kończymy konkurs numer trzy. Zaraz podamy oficjalne wyniki. I tym razem gospodarze w osobie Natalii Galińskiej okazali się lepsi. Pierwsze miejsce, drugie miejsce Marcin Pawlik, trzecie miejsce Mariusz Zaczyk i czwarte Przemysław Owczarek. Gratulujemy. Wielkie brawa.
Fundatorem nagród w tym konkursie jest starosta powiatu olsztyńskiego, pan Mirosław Pampuch. W jego imieniu dekoracji i wręczenia nagród dokona pani Barbara Guga wraz z radnymi powiatu olsztyńskiego, panem Jarkiem Wolakiem i panią Elą Wołaćko. Wołoćko. Zapraszamy.
Ja przy tej okazji chciałam serdecznie podziękować staroście olsztyńskiemu za ufundowanie tych nagród i mam nadzieję, że pani dyrektor Barbara Guga przekaże podziękowania serdeczne, bo dzięki nagrodom mamy w tym roku większą frekwencję i chętnych i cieszę się, że ten piknik jeździecki cieszy się takim zainteresowaniem uczestników. A ja chciałam tylko jeszcze przy tej okazji podziękować panu Krzysztofowi Olewińskiemu, który jest fundatorem przeszkód jeździeckich, bo nie wiem, czy wszyscy zauważyli, przeszkody jeździeckie są nowe i troszeczkę widzę wzbudzały tu wśród koni takie zaniepokojenie, bo mamy różnego rodzaju kolory, ale panu Krzysztofowi bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy, bo jest fundatorem i bardzo proszę o gromkie brawa. Ja również chciałam z tego miejsca jeszcze raz podziękować pani Sylwii Znamierowskiej za przygotowanie tego, tej imprezy. Pani Sylwia jest prezesem Uczniowskiego Klubu Jeździeckiego Galop, także też duże brawa dla pani Sylwii i panu Jankowi naszemu, który przygotowuje uczniów do skoków. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. I też brawa. Również bardzo serdecznie chciałam podziękować, jak już tu wymieniam, panu Tadeuszowi Sabolewiczowi za sędziowanie na pikniku jeździeckim. Serdecznie dziękuję i brawa, brawa. No i oczywiście dziękuję wszystkim uczestnikom za przybycie, tak liczne przybycie. Zapraszamy za rok, bo za rok oczywiście impreza się odbędzie. Yy, tutaj Ignacy Błażej Krasicki czuwa nad nami, ponieważ nigdy nie pada deszcz i jest piękna, ładna pogoda. O, pojawił się pan Jarek Wolak, także dziękujemy za wręczenie nagród. Dziękuję bardzo.
Ja się rozsiadłem i się